Przychodzę do Ciebie z sesją Quantum Kochaj Siebie. Jeśli możesz, posłuchaj ją ze mną teraz. Jeśli nie, zapisz na później. Zaczynam. Zamknij oczy. Oddychaj spokojnie i pomyśl, kiedy ostatnio byłam dla siebie dobra. Nie wtedy, kiedy wszystko szło idealnie, ale wtedy, gdy się bałaś, gdy byłaś zmęczona, gdy nie miałaś już siły, ale wciąż od siebie wymagałaś. Dziś nie będziesz niczego poprawiać. Dziś tylko spojrzysz na siebie bez oceny, z miękkością, z czułością. Zobacz siebie taką, jaką jesteś. Bez filtrów, bez masek, bez napinania się. Zobacz tę dziewczynę, która przeżyła wszystko, co zdarzyło jej się do tej pory i wciąż tutaj jest. Powiedz w sercu, nie muszę być idealna, żeby być warta miłości. Już wystarcza. Jestem dobra. Miłość własna nie potrzebuje warunków. Nie przychodzi wtedy, gdy coś osiągniesz. Ona się pojawia, gdy przestajesz się przed sobą chować. Poczuj to w klatce piersiowej, ciepło, ulgę, ciszę. Nie musisz już udowadniać, że zasługujesz. Możesz po prostu być.